Siemanko, z tej strony Kudelax, a to jest kolejny odcineczek na moim kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak od podstaw montować w Adobe Premiere Pro. Nie będzie to jakiś bardzo zaawansowany poradnik, tylko od podstaw pokażę wam po prostu najważniejsze rzeczy, żebyście mogli zacząć jakkolwiek montować, ponieważ w poprzednim odcinku poprosiłem was o pięć łapeczek w górę, żebym to nagrał, a wy zostawiliście te pięć łapek w niecałe trzydzieści minut, za co wam bardzo dziękuję i nie wiedziałem, że będzie aż taka aktywność po tym, jak bardzo długo nie nagrywałem filmów, lecz yy, jednak była i sam się w sumie zdziwiłem, więc dzisiaj będziemy się zajmować tym czymś, będziemy w tym sobie montować. Nie przedłużając, dziękuję wam za taką aktywność. Pamiętajcie o łapeczce w górę, subs-, subskrypcji, wbijajcie na Discorda, wszystkie linki w opisie. No i co? Mam nadzieję, że się wam spodoba, że będziecie mogli z tego dość dużo wynieść. Nie przedłużając, lecimy. Intro! No dobra, ja już tutaj sobie włączam Adobe Premiere i już jak widzicie, yy, jest praktycznie włączony. Teraz czekam, aż pojawi się nam takie właśnie coś, jak mam tutaj. I dajemy sobie albo Open Project, jeżeli już coś wcześniej robimy. Jak widzicie, ja tutaj mam. Robiłem sobie wcześniej odcinek, ale zajęło mi to trzydzieści dwie minuty, więc no chciałem to zrobić trochę krócej. Więc dajemy sobie nowy projekt i wpisujemy na przykład yy, Odycy. Jak tam chcemy go nazywamy, to się nie liczy. Oczywiście dajemy OK. I czekamy, aż się nam wczyta cały Adobe. Mamy panel Adobe. Mamy monitor, yy, efekty. Yy, tutaj mamy, będziemy mieli swoje projekty, które wrzuciliśmy. Tutaj mamy timeline'a, a tutaj mamy yy, ró-, różne przejścia i w ogóle. Yy, a więc tak, musimy pierwsze wrzucić sobie jakiś plik, więc włączamy sobie tutaj. Ja mam takie coś tutaj jak yy, montaż i albo przechwycone. Nie to, tutaj wideo, przepraszam, i mam tutaj na przykład taki film jak, yy, jakieś coś z Minecrafta, nie? Mamy pierwszy lepszy film i mamy ten film od razu tutaj wrzucony, więc bierzemy go, przesuwamy, przeciągamy znaczy i wrzucamy go na timeline'a. Mamy go na timeline, jeżeli ktoś nie wie, na czym polega timeline, to on polega na tym, że mamy tutaj czas naszego filmu. Tutaj możemy sobie oglądać dany moment i możemy to sobie po prostu gdzieś przesunąć, wbić, że ma być w tym momencie, w tym. No, na tym polega pokrótce timela-, timeline. A więc tak, pierwsze mamy przywitanie jakieś tutaj. Ja oczywiście w tym filmie nic nie mówiłem, jest wyciszony. Tutaj jest jakieś przywitanie, jakieś przywitanie i, y, za chwilę jest taki moment, gdy Kudelax mówi to, co poprzednio, czyli intro. No i powinno wjechać intro, nie? Więc, y, klikamy sobie, na pewno tak, po pierwsze, żeby przybliżyć sobie timeline'a, bo to jest bardzo przydatne, trzymamy Alt i przybliżamy. Przybliżamy sobie, ile chcemy. Zwykłym scrollem, y, przy-, Alt i scrollujemy, żeby przybliżyć. Zwykłym scrollem bez Alta po prostu odsuwamy się po filmie, a z Altem się, y, przybliżamy. Przybliżamy się i dajemy sobie C na przykład, czyli wycinanie. Tutaj mamy szybkie, y, klawisze, ale najlepiej sobie, y, używać bindów, czyli na T, na C mamy wycinanie. Klikamy sobie tutaj, żeby wyciąć plik. Klikamy V, czyli myszkę z powrotem, zwykłą.
Teraz wybieramy sobie plik typu właśnie moje intro, które mam tutaj sobie. Proszę bardzo. Na, przeciągamy go sobie tutaj. Możemy go od razu tutaj przeciągnąć, ale lepiej tutaj. I wrzucamy go od razu tutaj. Wycinamy koniec naszego intra i mamy cały plik z intrem tutaj, jak widzicie. Ale no jest intro z green screenem. Jak tego green screena usunąć? Już wam to pokazuję. Wpisujemy w efektach key i bierzemy ultra key. Przeciągamy na nasze intro. Teraz klikamy na to intro i mamy tutaj nasze wszystkie yy, rzeczy co do tego intra, wszystkie parametry i wszystko. Teraz tutaj, gdy mamy, gdzie mamy key color, to wybieramy tą próbówkę i klikamy na kolor zielony. Wykluczowaliśmy, proszę bardzo. No i jest nasze intro, nie? Ale no tło no nie pasuje, nie? Więc yy, przynajmniej według mnie, więc damy na sobie na nie lekkie rozmycie. Wpisujemy tutaj blur, bierzemy kamera blura i nakładamy na filmik pod spodem. Nie na intro, tylko na filmik pod spodem. Klikamy, klikamy sobie na ten filmik i mamy tutaj takie coś jak percent blur. Możemy sobie go, to jest jakby procent, jak dużo tego blura. Tutaj zwiększamy na maksa, to mamy takie bardzo rozmyte, na takie osiem procent to jest leciutko. Ja przeważnie daję coś około dwudziestu trzech, dwóch, no czasami, no po prostu tak na oko, nie? No ja mam akurat dwadzieścia dwa. Tak coś około dwudziestu dwóch. No i mamy nasze intro, wygląda to dokładnie tak. Od razu wam mówię, że jeżeli w Adobe Premiere coś wam zacina, no nie, to jak to wyeksportujecie już, to to już wam nie będzie zacinać. Jeżeli coś wam w Adobe zacina, to po eksporcie już to nie będzie zacinać. Od razu was o tym informuję. No i tutaj leci dalej odcinek, dalej, dalej, coś tam Kudelax sobie mówi. No i na przykład chcemy, nagle coś wspomnimy w filmie, żebyście zostawili łapeczkę. No i żeby ludzie też, bo większość ludzi, ciekawostka jest wzrok, wzrokowcami, żeby ludzie to zobaczyli. Więc bierzemy sobie znów naszego jakiegoś green screena, ja mam tutaj na przykład właśnie z lajkiem, przesuwamy tutaj i znów wstawiamy go sobie na przykład właśnie w ten moment, w którym o tym mówimy. No i co, no yy, wykluczować to już wam pokazywałem. Wpisujemy key, bierzemy ultra key, naciągamy, wybieramy probówkę, zielony i mamy wykluczowane, tak? Jest nasza animacja łapeczki, ale ona jest taka malutka i tak słabo umiejscowiona, no lepiej, lepiej dałoby się ustawić, więc znów klikamy na to. Tutaj przeciągamy sobie do lewej strony i zwiększamy, musimy znaleźć gdzie, gdzie to jest, tak by the way pierwsze. I zwiększamy sobie skalę, przeciągamy, żeby była wielka i position. To mamy w prawo, lewo, a tu mamy góra, dół. Przeciągamy sobie tak, o może być. No i ta łapeczka jest tutaj, ale tak sztywnie trochę, nie? Więc można do niej dodać trochę ruchu. Więc teraz jak już sobie ustawiliśmy, gdzie chcemy, żeby była na początku, to teraz klikamy na skalę i position, te dwa stopery i teraz mamy od początku y, tej łapeczki w górę. I możemy sobie ustawić, że na końcu całej animacji łapeczka ma być na przykład w tym miejscu, ale jak to zrobić? Także wybieramy sobie koniec animacji, po prostu dojeżdżamy tutaj i wybieramy sobie skalą, jaka ma być na przykład wielka Pozy-, position tutaj, do góry damy też. Jak widzicie, teraz nasza łapeczka jest tutaj, to jest koniec animacji oczywiście. I teraz cała animacja po, y, końcu wygląda tak. Proszę bardzo, nasza łapeczka leci do góry. Nie jest to oczywiście jakoś najlepiej zrobione, ale no najłatwiej po prostu jak można to zrobić. Tak można sobie wstawić właśnie fajnie łapeczkę jakąś. Y, I teraz tutaj będziemy mieli budowę domku. No a budowa domku to takie trochę mniej, y, ciekawe rzeczy, więc możemy wstawić sobie tekst na przykład i kontrol T oczywiście i możemy go skrócić, przybliżymy sobie i przeciągamy, żeby go skrócić jego trw-, czas trwania. I teraz tutaj wstawimy sobie, klikamy na ten tekst, przeciągamy tutaj, klikamy na niego i wpisujemy timelapse, timelapse. No, ja nie umiem pisać, ale mniejsza o to. Mamy naszego timelapsa, oczywiście możemy, y, go jeszcze przeciągnąć, tak żeby był na środku. No i, y, chcemy timelapsa, tak? Więc teraz znów miejsce, gdzie chcemy, żeby nasz timelapse był, klikamy C, czyli znów, y, wycinanie i klikamy tutaj, szukamy końca timelapsa, gdzie będzie. No tak wiecie, tak pokrótce trzeba go po prostu znaleźć. Dobra, uznajmy, że ja tutaj mam koniec timelapsa, znów C i wycinamy sobie, żeby ten fragment był wycięty. Po czym klikamy na ten fragment prawym przyciskiem myszy i dajemy speed duration. Cyk. I mamy speed zwykły, to jest sto, y, sto. To jest zwykły speed. Więc ustawiamy go sobie na przykład czterysta i takim oto sposobem mamy plik się zmniejszył, czyli jest szybszy, przyspieszony i teraz jest on po prostu taki strasznie szybciutki. Jak widzimy, po prostu zrobiliśmy timelapsa. To trwa teraz szybko. Przeciągamy sobie to oczywiście tutaj do tego i teraz jak widzimy, timelapse się kończy, jest już normalnie, wszystko powoli i chcemy sobie przy tym timelapsie dodać na przykład jakieś przejście. Więc wchodzimy tutaj i mamy video transition. Wchodzimy i mamy na przykład, weźmiemy sobie zoom, cross zoom. To są oczywiście przykładowe, losowe i nakładamy, najlepiej sobie przybliżyć się do tego miejsca, do pocięcia naszych plików. I nakładamy to na to przycięcie. Taki jakby plasterek nakładamy, nie? Z drugiej strony też można oczywiście. I teraz tak, możemy to sobie zrobić, chwycić oczywiście i zrobić dłuższe, krótsze. Ja zrobię takie mniej więcej. I teraz puszczamy i zobaczymy, jak wychodzi nasz, y, plik z przejściem. No tutaj mi ladżyło, ale to oczywiście po, na koniec już wam nie będzie ladżyć, spokojnie, jak to wyrenderujecie. No i mieliśmy to przejście, tak? No i co? Y, jako tako, y, timelapsik git, nie? No i tutaj idzie dalej, idzie dalej odcineczek, nic ciekawego. I nagle znajduje się taki czas, że nastaje u nas w Minecrafcie, na przykład, przykładowo, bo ja mam tutaj odcinek z Minecrafta, y, noc. No i co? No w nocy się słabo nagrywa, słabo się też gra, więc przychodzi taki śmieszny troll cheater i mamy tutaj, widzimy, cheatuje, niestety. Oczywiście nie, nie polecam cheatować na odcinkach, tym bardziej jak się nagrywa.
Ale no tak przykładowo, jeżeli chcemy po prostu jakiś fragment wyciąć, to klikamy C, wyznaczamy sobie oczywiście znów, żeby wyciąć fragment, dokąd chcemy to uciąć. I tutaj mamy to, co jest tutaj, to. To jest fragment, którego chcemy nie mieć. Chcemy się go pozbyć. Więc klikamy znów na niego prawym przyciskiem myszy, klikamy Cut i już go nie ma. Jeżeli chcemy oczywiście coś przywrócić, bo na przykład przez przypadek coś usunęliśmy, to kolejny skrót klawiszowy, czyli kontrol Z i się nam cofa poprzedni ruch. Ale my oczywiście tego nie chcemy, wycięliśmy to, przesuwamy z powrotem i teraz jak widzimy jest, e, nasze cięcie. Możemy tutaj wstawić też jakieś przejście, ale mi się tego nie chce na razie robić. No i mamy nasz, e, filmik pokrótce, ale chcielibyśmy na przykład tutaj znów dodać animację łapki. No ale nie chce się nam jej programować tak samo jeszcze raz, bo to długo trwało, więc klikamy na łapkę, klikamy kontrol C, czyli skopiowanie, najeżdżamy tutaj naszym paseczkiem, kontrol V i mamy naszą łapkę po raz kolejny jeszcze raz. Więc przeciągamy ją sobie do miejsca, gdzie chcemy ją wstawić po raz drugi i jak widzimy, bez robienia jeszcze raz, po prostu ją skopiowaliśmy i możemy ją sobie tutaj wstawić jeszcze raz. No i jak już macie praktycznie gotowy swój ti-, f-, swój film, to przydałoby się też dodać jakąś muzykę w tle, no bo tak nudno trochę bez muzyki, więc znów bierzemy sobie jakąś pierwszą, lepszą muzyczkę, ja tutaj biorę, yy, zresztą ta, która była w poprzednim filmie też użyta i teraz wstawiamy ją. Jeżeli ona nam nie starczy na cały film, to oczywiście nie ma sprawy, ponieważ wystarczy, że utniemy sobie gdzieś tak przy końcu i sobie damy kontrol C, po czym damy sobie kontrol V, tak jak tu pokazywałem wam, żeby skopiować i możemy sobie, y, wstawić ją tutaj z powrotem, nie? Tak wiecie, no rekreacyjnie. Ale, y, mamy muzykę, nie? No i nic dziwnego, zwykła muzyka, ale po pierwsze, ma ona tutaj taki obrazek, jak na przykład właśnie pobieramy muzykę z YouTube'a, więc trochę słabo, no bo wkurza ten obrazek. Y, więc w-, jeżeli klikniemy na tą muzykę, to mamy tutaj takie coś jak opacity, zmniejszamy to opacity na sam dół i teraz już tego obrazku nie ma, ponieważ to opacity to jest tak zwana przeźroczystość i już nie mamy żadnego obrazku ani nic, tylko ja tego nie zmniejszyłem. O, już nie ma kompletnie nic, żadnego obrazku i jest dobrze, ale może się nam wydawać na przykład, że muzyka jest za głośno, zagłusza was, albo Minecrafta, albo coś, więc no przydałoby się wyciszyć, więc wchodzimy znów prawym przyciskiem myszy i audio gain. I tutaj możemy sobie dawać minus piętnaście decybeli, dziesięć decybeli więcej, po prostu to się stakuje, więc damy na przykład minus piętnaście, ok. I słyszymy, że dalej jest troszeczkę minimalnie za głośna, więc jeszcze raz dajemy i dajemy jeszcze raz minus pięć. I teraz mamy łącznie minus dwadzieścia decybeli i od razu słyszymy, że muzyczka jest o wiele, y, o wiele lepiej, o wiele fajniej umiejscowiona. I co? Mam nadzieję, że to się Wam spodobało na razie, ale jeszcze muszę Wam pokazać, jak się to zapisuje. Więc teraz wchodzimy w File, dajemy Export, Media I mamy nasz yy, film. Jak go zeksportować? Jeżeli eksportujemy to, bo chcemy ten film wstawić na YouTube'a, to tutaj format musimy dać H dwieście sześćdziesiąt cztery. Po czym to już nie, tutaj już nic nie musimy wybierać, tylko tutaj output name, to tym sobie wybieramy, gdzie chcemy, żeby ten film się nas, nam zapisał. Najlepiej sobie wybrać, nie wiem, na pulpicie albo gdzieś, żeby po wyrenderowaniu tam był, żebyśmy go mogli sobie tam znaleźć prosto, żeby go nie trzeba było szukać. Tutaj jeszcze tylko na dole trzeba pokazać. Musimy mieć V B R jeden, dziesięć i dwanaście, a tutaj Use Maximum Render Quality można dać i tak to git. Klikamy już tylko eksport i mamy to gotowe. No i co? Mam nadzieję, że ten odcinek się Wam podoba. Jeżeli chcecie takich odcinków więcej, to pamiętajcie, łapkujcie, subskrybujcie, yy, wbijajcie na TikToki, Instagramy, yy, TikToki, Discorda. To wszystko jest w opisie. Mam nadzieję, że się Wam spodobało. Pamiętajcie, pięć łapeczek w górę i, yy, i w ogóle nie wiem, czy mówiłem, ale pięć łapeczek w górę i nagrywam kolejny jakiś fajny odcinek od razu. Jak wbijecie pięć łapeczek, to nagrywam Ola od razu. Tym razem możliwe, że z Photoshopa za darmo jak pobrać, albo jakiś trik z O B S-a, jeszcze się muszę namyśleć. No i co, mam nadzieję, że się Wam podobało. No i co, siemanko!